Cześć, z tej strony Jarek. Na mojej działce pojawiły się nowe rury. Jest to system glikolowego G W C. Zapraszam do odcinka, w którym pokażę Wam, w jaki sposób go wykonałem. Zaczynamy! W dniu dzisiejszym postanowiłem być Waszym narratorem i opowiedzieć o tym, co dzieje się na mojej działce. Mam nadzieję, że nie, na, nie zanudzę Was wszystkich na śmierć w czasie dzisiejszego odcinka i ktoś dotrwa do samego końca. Także przed wykonaniem G W C postanowiłem w miejscu, gdzie będzie spiżarnia, wstępnie zebrać około trzydziestu centymetrów ziemi. Spiżarnia ma być pogłębiona o, o około sześćdziesiąt centymetrów w stosunku do stanu zero, ale do tego dochodzi jeszcze dwadzieścia pięć centymetrów wylewki, trzydzieści centymetrów X P S-a i dziesięć centymetrów chudego betonu. Także w stosunku do poziomu zero muszę zejść o ponad metr dwadzieścia w dół. Także żeby nie dokopać się do rur od G W C w momencie, kiedy będzie, będę wykonywał finalne pogłębienie już tutaj pod spiżarnię, postanowiłem wstępnie zebrać ziemię. W momencie, kiedy wynajmę maszynę, kiedy ona tutaj przyjedzie i zacznę kopać, to po prostu będę w stanie zejść na większą głębokość niż to, co pozwala maszyna. Maszyna według zapewnień osoby, od której to wynajmowałem, powinna kopać na około osiemdziesiąt centymetrów. Według mnie kopała ona w granicach około sześćdziesięciu centymetrów. Także dla mnie lepszym rozwiązaniem właśnie było tutaj zebrać najpierw ziemię, a później pogłębić to w miejscu, gdzie będzie, będą szły rury od G W C. A tymczasem oddaję głos do studia. Także jak widzicie, najważniejszą rzecz już zrobiłem. Ziemia już jest zdjęta. Teraz muszę to po prostu tylko wyrównać, resztę zdjąć, żeby było na gładko. I tyle. Także pozostaje mi tylko wyrównać tutaj tą część, gdzie wstępnie zebrałem ziemię, żeby teren był równy. W momencie, kiedy zbierałem tam ziemię, nie wykonałem jeszcze pomiarów i nie wiedziałem, że od strony spiżarni, właśnie w miejscu, gdzie zbieram ziemię, teren opuszczony jest o jakieś trzydzieści centymetrów. Także finalnie tutaj musiałem dookoła jeszcze nawieść piachu, tak żeby wszędzie teren był w miarę wyrównany. Ziemię tą zbieram z tego względu, że maszyna sama kopie na około osiemdziesiąt centymetrów, a spiżarnia, tak jak wcześniej mówiłem, musi być zagłębiona ponad metr dwadzieścia w stosunku do poziomu zero.
Także yy, bałem się, żeby po prostu nie dokopać się do rur od G W C w momencie, kiedy będę robił już finalne pogłębienie pod yy, spiżarnię. To, to, co teraz tutaj widzicie, to jest tylko wstępne zebranie ziemi, to nie jest yy, już docelowy poziom. Do tego jeszcze będę musiał zebrać odpowiednią ilość ziemi, żeby na, zejść na prawidłową głębokość. I ponownie oddaję głos do studia. Jak widzicie, po około dwóch godzinach kopania udało mi się zebrać całą ziemię w miejscu, gdzie jest piwnica. Pomieszczenie ma około dwa metry na trzy i pół metra. Zebrałem tutaj mniej więcej trzydzieści centymetrów ziemi, także za mną leży około sześciu metrów sześciennych piachu, które tutaj stąd wykopałem. I teraz tak, możecie sobie zadać pytanie, no ale dlaczego nie wynająć do tego koparki? Koparka przyjedzie, zrobi to szybciej, nie trzeba się męczyć. No okej, tylko zwróćcie uwagę na intro, które u mnie jest na filmie. Tam jest taka wielka hałda ziemi. Ta ziemia powstała po wykopie studni tutaj u mnie na działce. I gdy chciałem załatwić koparkę, żeby tutaj przyjechała, rozplantowała mi tam ziemię po działce, był duży problem, bo nikt nie, nikomu się nie chciało tutaj przyjeżdżać na to, żeby w dwie godziny e, rozwozić ziemię po działce. Także z koparką miałem dosyć duży problem na takie małe prace. Podejrzewam, że wy możecie mieć podobnie. Także no niestety musiałem to wykonać ręcznie. Sytuacja wygląda w następujący sposób. Tutaj jest zewnętrzna część budynku bez ocieplenia. Ten pręt jest bity w taki sposób, że zero wychodzi tutaj, gdzie jest sznurek. I w tą stronę ułożyłem miarę metr dziewięćdziesiąt cztery centymetry. To jest y, moja kotłownia, czy tam jak zwał maszynownia. Także w tą stronę no nie jest zbyt szeroko. W tą stronę natomiast jest y, około czterech metrów. cztery, tak, równo cztery metry jest wewnątrz. Także pomieszczenie będzie dosyć wąskie, ale za to szerokie. Także zastanawiam się jeszcze tutaj y, z ustawieniem drzwi. Ale co najważniejsze, moje G W C chcę zrobić w taki sposób, że tutaj, gdzie nabiłem tego pręta, to jest metr od krawędzi budynku. I tu, jak Wam pokazuję na przebitce teraz, wrzucę Wam, rury chcę puścić metr z każdej strony budynku będą wychodziły i będą szły na wprost i później w drugą stronę tutaj będzie sto dwadzieścia centymetrów będzie w tamtą stronę i powrót w drugą stronę tutaj.
Także muszę, tutaj mam już jeden, jednego pręta nabitego, tam z tamtej strony tak samo nabijam metr od sznurka. Łączę je tutaj sznurkiem i rysuję pierwszą linię, gdzie będzie kopane G W C. Tutaj w tym miejscu, gdzie mi wychodzi ściana, to wyjście G W C właśnie bym chciał zrobić gdzieś tutaj w tej okolicy. Ponieważ według planów, tak jak gdzie, tak, gdzie tutaj stoję, to powinna być rekuperacja. Wyjście, znaczy wejście do rekuperacji, tam gdzie ma być zasysane powietrze, albo będzie tutaj z tej strony, czyli od wschodu, albo wyjście będzie na wprost od północy, tak żeby nie zaciągać ciepłego powietrza. Wyjście najprawdopodobniej będzie na tej ścianie, albo tutaj też za mną. To zobaczymy, jak to w praniu jeszcze wyjdzie, ale ponieważ wejście do G W C na pewno będzie z tej strony, także chciałbym je zrobić jak najbliżej tutaj ściany w rogu. Te rury będą wychodziły mniej więcej w tym miejscu i yy, no wiadomo, tutaj będzie metr, czyli stąd będę musiał gdzieś tutaj tymi rurami tak skręcić jakoś, a później wiadomo prosto będą przechodziły. Także zaczynam pierwszą część i odmierzam tu według planów kolejne elementy, póki mnie komary tutaj niestety nie zjedzą, mam nadzieję. A więc tak, tu jest ściana budynku, tutaj idzie pierwsza rura od G W C. Oczywiście ona nie będzie szła bezpośrednio do ściany, tylko tak samo jak jest w tą stronę odsunięte metr, tak samo w tą stronę też te rury będą odsunięte gdzieś metr, czyli gdzieś dotąd będą. Dotąd będzie wykopane. Także tu jest pierwsza rura, ona wraca w tamtą stronę, idzie tędy i później tutaj metr dwadzieścia w tą stronę będzie szła i będzie kolejna pętla, aż wrócimy tutaj do punktu wyjścia. Niestety dzisiaj muszę kończyć, bo komary strasznie atakują i chyba zaraz mnie tu żywcem zjedzą. Także zapraszam Was na kolejny dzień wyznaczania. Jak widzicie, tutaj gdzie są zaznaczone teraz te miejsca, w tym miejscu będą szły rury. Do wykonania wykopu wypożyczyłem taką maszy- małą maszynę samobieżną. Jest to koparka łańcuchowa, która w teorii powinna być w stanie wykopać na głębokość około osiemdziesięciu centymetrów. W moim wypadku, co prawda nie robiłem pomiarów w międzyczasie, jak to kopałem, ale wydaje mi się, że rury są zakopane na głębokość około sześćdziesięciu centymetrów.
To ramię opuszczało się do pewnego momentu, a później już niestety zatrzymywało się. Nie wiem, czy to był opór związany z ziemią i trzeba było dalej trzymać dźwignię, ale po prostu głębiej już w pewnym momencie nie chciało się opuszczać. Wyjąłem, wynająłem tą koparkę łańcuchową z tego względu, że ona mniej wzruszała teren pod płytą fundamentową niż jeżeli bym wynajął na przykład zwykłą, nawet jakąś mini koparkę. Poza tym koparkę łańcuchową byłem w stanie samodzielnie przetransportować, ponieważ waży ona około czterystu kilogramów i można, na, można nią wjechać normalnie na przyczepę. Jeżeli ktoś ma najazdy, to bez problemu można ją, nią wjechać na przyczepę i pociągnąć zwykłym samochodem osobowym. W przypadku y, takich dużych koparek, y, no tu już jest problem, ponieważ musimy liczyć na transport, który przywiezie nam tę koparkę i zabierze ją od nas. Koparka też kopała bardzo wąsko, ponieważ wykop miał szerokość około dziesięć do piętnastu centymetrów, gdzie taka mini koparka, podejrzewam, że łyżkę ma w, okoli-, w granicach około trzydziestu centymetrów. W moim wypadku ta koparka łańcuchowa bardzo fajnie się sprawdzała. Bezproblemowo, bezproblemowo była w stanie tutaj wykopać te rowki pod rury. Nie było z tym żadnego problemu. Niestety od czasu do czasu by, zatrzymywała się sama z siebie, tak bez żadnych przyczyn. Oczywiście jeżeli trafiło się na kamień, który był, miał średnicę około dziesięć centymetrów, no to już było, była pewność, że trzeba było to ramię wyciągać z ziemi i wyciągać kamień. Tutaj widzicie już, jak, w jaki sposób wykonałem te rowki do rur. W międzyczasie też część rur została już wrzucona w ten wykop, ponieważ obawiałem się, że ziemia może się obsypywać. O, teraz widzicie tutaj, w jaki sposób rury były ułożone, także spokojnie można było je położyć jedna obok drugiej, ale ze względu na to, że były na tyle sztywne, no to nie było aż takiej yy, pewności, że one będą leżały jedna obok drugiej. Czasami one się przeplatają, także no w taki sposób ten wykop wygląda.
A teraz widzicie, jak szło nam układanie rur z moim tatą. Niestety nie miałem żadnego stojaka, żeby sobie ułożyć te, ten krąg z tą rurą, także za każdym razem musiałem go przenosić, ale no, teren jest pusty, nie było tutaj żadnego problemu, żeby w jedną i w drugą stronę przenieść ten krąg z tą rurą. Rura też była na tyle elastyczna, że bez problemu się wyginała, można było ją wkładać do tych wykopów. Nie było żadnych tendencji do tego, żeby rura na przykład się załamywała, zaginała, żeby na przykład w przyszłości był jakiś problem z przepływem wody. W czasie układania tych rur naprawdę nie było żadnego problemu z ich układaniem w wykopie. Także staraliśmy się bardzo szybko w miarę te rury wrzucać, ponieważ nie wiedzieliśmy, jak ten grunt będzie stabilny. Ponieważ tutaj między każdym wykopem trzeba było chodzić, wkładać te rury i obawialiśmy się tego, że po prostu w pewnym momencie ten wykop może nam się oberwać i trzeba byłoby od nowa to kopać, a maszynę już yy, oddałem. Także wtedy zostawałoby tylko i wyłącznie ręczne kopanie. Niestety te rowki były na tyle wąskie, że nie dałoby rady tam dojść żadnym szpadlem. Trzeba byłoby to rozkopywać jeszcze dodatkowo szerzej. Teraz widzicie, jak już zasypuję rury. Dodatkowo jeszcze starałem się zalewać tę ziemię wodą, żeby w tym, na samym dole tego wykopu, żeby ta ziemia jak najlepiej dolegała do rur, żeby później, w późniejszym etapie, na przykład na wiosnę kolejnego roku, żeby się nie okazało, że ta ziemia jeszcze tutaj gdzieś dookoła usiądzie. Także jeżeli będziecie wykonywać sobie na przykład G W C albo na przykład kanalizację, to zalecam Wam, żebyście właśnie zalewali te wykopy wodą. Tutaj też te wykopy nie były zalewane tak, zasypywane tak do jednokrotnie. Czyli na przykład na tej głębokości około tych sześćdziesięciu centymetrów najpierw do gdzieś, gdzieś mniej więcej do połowy było zasypywane ziemią, później to bardzo, naprawdę bardzo obficie zalewałem wodą, żeby ta ziemia sobie usiadła, żeby to wszystko się rozłożyło, żeby jak najmniej było miejsc, w których ta, znajduje się na przykład powietrze pomiędzy rurami a, a ziemią. Także tak szło u mnie już finalne zasypywanie rur.
W taki sposób u mnie finalnie wyszło ułożenie G W C. Rury są tutaj na tym ujęciu zasypane warstwą ziemi o, o wysokości około trzydziestu centymetrów. Jest to jeszcze zalane wodą, żeby ta ziemia jak najlepiej sobie usiadła. Yy, tutaj pierwsze wykopy są już prawie zasypane. Finalnie tam jest może jakieś pięć centymetrów poniżej gruntu, po to, żeby w momencie, kiedy leję wodą, żeby ta woda zostawała w tym wykopie, a nie rozlewała się na zewnątrz. Tutaj widać, ile tego, y, tych rur mi zostało. Podejrzewam, że jest to jakieś dziesięć metrów, które mi zostało na dodatku. Teraz przyszedł już na finalny zasyp, czyli te pięć centymetrów, które zostawiłem wcześniej, zasypuję już ziemią. Na razie to udeptuję ręcznie, pod, po prostu pod y, własnym ciężarem, żeby to wyrównać, i w momencie, kiedy jest to już wszystko wyrównane, jeszcze dodatkowo polewam to wodą, żeby jak najlepiej przygotować się do finalnego zagęszczenia, żeby ta ziemia jak najlepiej usiadła. A tymczasem oddaję głos do studia. Jak widzicie, zasyp G W C już się zakończył. Rury we wszystkich miejscach są już zasypane. Dzień wcześniej tutaj padał deszcz, więc na, na ziemi prawie że nie ma żadnych śladów, że tutaj było cokolwiek robione. Ziemia jeszcze nie była ubita. Jeszcze chcę do tego wynająć sobie takiego skoczka sześćdziesięciokilowego. Niestety nie mam tutaj u siebie w tym momencie w okolicy niczego cięższego. Są te zagęszczarki płytowe, ale mimo że one na przykład ważą dziewięćdziesiąt kilo czy, czy więcej, to one zagęszczają na mniejszą głębokość niż te skoczki. A tutaj ziemia jest tak naprawdę tylko wzruszona w miejscach, w których te rury były zasypywane. Obok ziemia jest twarda i ubita, taka jak była tutaj naturalnie przed zdjęciem humusu. Więc no tutaj nie wiem, czy taka zagęszczarka płytowa zdałaby egzamin w moim wypadku. Jak widzicie, wyjście G W C to są te trzy rury, tutaj zwinięte w takich kręgach. Nie wiem, może około pięciu metrów mam tutaj na dodatku albo coś takiego. Nie mierzyłem tego nawet. A tutaj są takie te trzy krótkie odcinki rur. No, z tej strony zacząłem je układać. Jeżeli chodzi o rury, jakie zastosowałem do G W C, To są rury P E sto R C o średnicy trzydzieści dwa milimetry ze ścianką dwa milimetry. I tu są trzy takie odcinki po sto metrów. Oczywiście wiadomo, że sto metrów nie jest tutaj wkopane w ziemię, no bo jak widzicie, część tutaj mi została. Nie wiedziałem też do końca, jak tutaj wyjdzie z tym układaniem. Na początku też planowałem, że jedna z tych rur będzie układana prostopadle, ale w momencie, kiedy tą ma-, koparką łańcuchową wykopałem te rowy, to niestety kopanie później w poprzek pod kątem prostym nie, w ogóle tą koparką nie byłoby możliwe. No a kopanie ręczne to też byłaby dosyć długa i żmudna praca, żeby to wszystko przekopać, niestety. Bo w poprzek to wychodziło chyba około ośmiu odcinków. Wzdłuż tutaj ich jest sześć, jak dobrze pamiętam, a w poprzek by wychodziło osiem budynków, czyli w tą stronę jakbym miał kopać, to by wychodziło ich około ośmiu, a w tą, tak jak teraz są ułożone, jest po sześć odcinków. Także zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało w momencie, kiedy to uruchomię. Ponieważ dom mój mam zamiar budować systemem gospodarczym, także uruchomienie całego tego G W C nastąpi nie szybciej jak za trzy albo pięć lat. Także jeżeli ktoś z Was oczekuje na jakieś testy tego G W C, czy to w ogóle będzie działało, czy to się spisze, no to niestety musicie się uzbroić w bardzo dużą cierpliwość. Oczywiście zrobię dla Was takie testy. Zobaczymy, jaka będzie tutaj wymiana cieplna, czy to w ogóle będzie miało sens, czy, czy trzy rury było sens zakopywać jedna obok siebie. Może na przykład trzeba było je zasypywać warstwami na przykład, czyli jedna rura, trochę ziemi, druga rura i tak dalej. Niestety nie mogłem też tak zrobić z tego względu, że przez cały praktycznie budynek będzie szła kanalizacja. Wrzucę Wam tutaj teraz przebitkę tego, jak moje plany wyglądają, jak i w jaki sposób idzie kanalizacja. No i niestety tutaj to G W C musiało iść pod kanalizacją. A co najgorsze, jeszcze mam mieć w salonie kominek. Do tego kominka będzie jeszcze nawiew świeżego powietrza z zewnątrz, także pod ziemią będą musiały się krzyżować dwie rury sto sześćdziesiąt i pod tym jeszcze musiała się zmieścić G W C. Wiadomo, że lepszym rozwiązaniem byłoby zakopanie ich na przykład za pomocą koparki, może nawet takiej małej, no ale wtedy już na pewno miałbym problem z zagęszczeniem takiej ziemi, która by była, nie wiem, wykopana metr na przykład albo półtora metra w głąb. Prace związane z G W C dobiegły już końca, także to wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się i cześć!
I thought I had it figured out. Believed in us, we were meant to be, no doubt. A teenage love.